Witam Państwa, Piotr Tymochowicz. Jestem jednym z założycieli czy twórców projektu gLogos, a o tym głównie dzisiaj będziemy mówić. A dzisiaj ze mną, jak zawsze zresztą, jest Artur Kukliński. Witamy Cię, Artur.
Dzień dobry. Cześć Piotrze, dzień dobry, witam wszystkich.
Dzisiaj chcielibyśmy z Arturem powiedzieć Wam mocniej, ale przejrzyście, bardzo konkretnie. Czym jest projekt gLogos? Dla kogo jest projekt gLogos? Ja będę się skupiać na module edukacyjnym, ponieważ gLogos jest połączeniem tego, o czym za moment powie Artur, z modułem edukacyjnym i potem jeszcze modułem społecznym, modułem rebelii, którą będziemy budować na całym świecie. A z czym edukacja jest połączona nierozerwalnie?
Z biznesem, z pieniędzmi. Dokładnie.
Tak, dlatego że słuchajcie, gdyby proponować ludziom nawet najlepsze na świecie szkolenia, no to często ludzie mówią, okej, ale kiedy ja znajdę czas na to? Okej, ale ja muszę zadbać o spłatę kredytu, o spłatę leasingu, ja muszę zadbać o to, żebym mógł rachunki zapłacić w ciągu miesiąca. To kiedy ja będę miał czas na rozwijanie się? Kiedy ja będę miał czas na edukację? No właśnie, jeżeli jednocześnie damy ludziom nielimitowane pieniądze, o których będzie mówić Artur, a wtedy możemy spokojnie przedstawić ludziom również moduły szkoleniowe, moduły edukacyjne, na których ja się skupię. I wtedy będziemy mogli rzeczywiście powiedzieć, że absence currents, nieobecni tracą, tylko tracą, niczego nie zyskują.
Dokładnie.
Jak możemy zarabiać na gLogos? Może już chwyćmy byka za rogi. Po angielsku, jak wiesz, mówi się bite the bull, <laughs> czyli chwyćmy byka za rogi.
Jest bite the bullet. Bite the bullet.
Tak. Czy w tym przypadku buy the wallet na przykład? Czyli co to jest wallet w tym naszym wydaniu? Dlaczego należy zrezygnować z banku, a skupić się na walletach właśnie i jak je ugryźć, czyli jak zrobić bite. To Artur, jak można zarobić na gLogos i dlaczego można zarabiać na gLogos?
gLogos oferuje kilka różnych dróg zarabiania pieniędzy, to od tego wyjdę. Pierwszą, chyba najbardziej korzystną ofertę, którą przygotowaliśmy, to są po prostu udziały. Oferujemy udziały. Udziały z całego projektu, ze wszystkich jego modułów, również z tych, których jeszcze nie wdrożyliśmy w życie, tak? No moi drodzy, z jednej inwestycji, z jednej poczynionej inwestycji będziecie odcinać kupony przez całe życie.
Aż do momentu aż albo blockchain się skończy, co jest bardzo mało prawdopodobne, w zasadzie niemożliwe, albo projekt po prostu padnie, co też jest niemożliwe, bo jest tak przemyślany, że nawet beze mnie, nawet bez Piotra ten projekt będzie szedł dalej. No albo nie wiem co jeszcze, nic mi do głowy nie przychodzi, więc no to chyba to jest dosyć, dosyć, dosyć obrazowo, co teraz powiedziałem. Moi drodzy, jedna inwestycja na całe życie. To jest dobrze ulokowany pieniądz, to jest dobra decyzja. Piotr, wspomniałeś o walletach. Wallet tak naprawdę to jest ewolucyjny produkt rachunku bankowego. Tak bym to określił wprost. Przy czym bez nadzoru Urzędu Skarbowego, CBA, CBŚ i tych wszystkich innych, tak, tych trzyliterowych skrótów, to ich to nie dotyczy.
Komorników.
Kochani, trzymając swoje pieniądze, jaka jest różnica? Trzymając swoje pieniądze na rachunku bankowym, tak naprawdę to nie są nasze pieniądze, to nie są moje pieniądze. Jeżeli ja trzymam je na swoim rachunku bankowym, to są pieniądze banku. I bank może mi je wypłacić, może ich im nie wypłacić. No bank, mówi się pewne jak w banku. No i to jest chyba największa bujda na resorach, którą można sobie powtarzać w głowie. Pewne jak w wallecie, tak powinno to brzmieć. Pewne jak w portfelu.
Właśnie.
Bo to, co jest w moim portfelu, to jest w moim portfelu i to ja odpowiadam za to, co tam jest. To jest moja odpowiedzialność, to ja podejmuję decyzję, to ja robię to, co chcę i nikomu nic do tego. To jest najpiękniejsze w kryptowalutach. Nikt mi z banku nie zadzwoni i nie powie: panie Arturze, ale czy na pewno pan przemyślał tę decyzję, bo to jest duża kwota, którą pan teraz przelewa. Nie. Tak samo wygląda proces przelewania 10 milionów dolarów, jak 10 dolarów. Dokładnie tak samo. I tak samo szybko. Więc to jest chyba pierwsza taka najbardziej, najważniejsza chyba.
A wiesz co, Artur, ja sobie myślę, że my trochę tak zbyt skromni jesteśmy, bo ja bym powiedział mocniej. Ja bym powiedział no, wprost, że uważam, że bezpieczniejszego biznesu w całej sieci nie znajdziecie. Bo znajdziecie mnóstwo ofert, gdzie wam będą oferować bitcoiny, wzrost dochodu o 1000% miesięcznie. Jasne, że tak, tylko że to wszystko może paść w pewnym momencie. My natomiast nie jesteśmy biznesem inwestycyjnym. Jesteśmy biznesem abonamentowym, który na całym świecie będzie rozwijany. Czy więcej na tym zyskujemy? W perspektywie tak, dlatego że czym się to różni? Biznes <clears throat> inwestycyjny ma największe pieniądze od razu, no bo ludzie muszą wpłacić po 10 tysięcy dolarów, po 100 tysięcy od razu.
Wtedy jest szansa, że zarobią. No ale mogą też stracić te pieniądze. Natomiast u nas ludzie wpłacają 10 dolarów, 10 dolarów abonamentu miesięcznego. No dobrze, ale jeżeli będziemy mieli ludzi 100 tysięcy, to my mamy w projekcie $1 000 000 miesięcznie i każdego miesiąca mamy coraz więcej, aż będziemy mieli 10 milionów dolarów miesięcznie i tak dalej. Także to się nie może skończyć. A co za te 10 dolarów w sensie na przykład edukacyjnym? O tym za chwilę. Porozmawiajmy jeszcze, jakie korzyści biznesowe, Artur, mamy jeszcze więcej, jakich więcej jeszcze korzyści.
Tak, to powiedzieliśmy o abonamencie, z którego my żyjemy po prostu, tak? No bo nikt nie robi nic za darmo, więc i my też tutaj takimi altruistami nie jesteśmy.
Tak.
Stąd ten abonament. Natomiast doskonale zdajemy sobie sprawę, że ludzie muszą zarobić i oczywiście to jest dosyć ważne. My przede wszystkim nie idziemy na skróty żadne. Tutaj my nie szukamy złotego strzału, dlatego tych inwestycji jakby nawet nie chcemy, tak wprost mówiąc. Tych kilkuset tysięcy dolarów, one są zbędne nam na tym etapie. I to mówię z pełną odpowiedzialnością, one są nam zbędne w tym momencie. Natomiast co przygotowaliśmy dla naszych uczestników? No stworzona została nasza własna kryptowaluta, która nazywa się UpCoin. Jest to token oparty o technologię blockchain. W szczegóły nie będę się wdawał, bo to zaciemni obraz. Natomiast jest to waluta, kryptowaluta, która reprezentuje obiektywną wartość projektu.
To tutaj zatrzymajmy się. Wyobraźcie sobie kryptowaluta, która będzie odbiciem realnej wartości całego projektu, który no, w błyskawicznym tempie rośnie, w błyskawicznym tempie nabiera wartości. Także skazujemy naszą kryptowalutę na ciągłe wzrosty. Chcemy tym samym też i powtórzyć w pewnym fragmencie chociaż historię Bitcoina.
No, Bitcoin jest najbardziej popularną kryptowalutą oczywiście, natomiast no, realnie tylko około 3% populacji ludzkości korzysta, znaczy jest uczestnikami blockchainu i posiada jakiegoś bitcoina. To słuchajcie,
Czyli mówisz konkretnie o tym, że ludzie oczywiście mogą też inwestować, bo inwestycje, my nie żyjemy z nich, ale traktujemy jako wartość dodaną, też powiedzmy wyraźnie ludziom. No to jak można zarabiać na AppCoinie, powiedz? <clears throat>
prosto, łatwo. Kochani, wystarczy założyć konto i wykupić pakiet. Pakiet, nawet ten najtańszy.
Tak.
A tak naprawdę wystarczy opłacić abonament, bo w zamian za opłatę abonamentową jedna z korzyści, tych 24 korzyści, które płyną z opłacania abonamentu, jest to, że codziennie, codziennie, dzień w dzień, 5 upcoinów będzie się pojawiać na waszych kontach.
Dokładnie.
A być może nie jest to dużo.
Poczekaj, bo to trzeba wyraźniej powiedzieć ludziom. 5 upcoinów. Okej, niech to będzie teraz 2,5 centa, czy tam 2,64. Okej, ale za moment policzcie, za moment to będzie 1 dolar. Znaczy za moment, za rok, no nie wiemy za ile, <clears throat> ale będzie taki moment, kiedy to będzie 1 dolar. Czyli 5 dolarów dziennie otrzymujecie. A w momencie, kiedy to będzie 10 dolarów, no to jest tak, jakbyście otrzymywali 50 dolarów. To jest ten paradoks, że ludzie płacą 10 dolarów za abonament, a codziennie otrzymują 50 dolarów, jeśli UpCoin będzie miał wartość 10 dolarów, no i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie, no, w świecie kryptowalut jest to jak najbardziej możliwe. Te wzrosty o kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy procent, to jest jak najbardziej możliwe. Natomiast pokażcie mi taki przykład na giełdzie, gdzie takie coś można zrobić. Nie da się, po prostu to jest niemożliwe na giełdach. To trzeba mieć olbrzymi kapitał, żeby coś takiego zrobić. Natomiast w świecie kryptowalut jest to możliwe.
Równolegle realizujemy dla wszystkich naszych uczestników za te 10 dolarów moduły szkoleniowe. No, czyli można dwa razy w tygodniu uczestniczyć w szkoleniach online. Można mieć dostęp do materiałów szkoleniowych też wcześniejszych. No i to są szkolenia, które na rynku kosztowały wcześniej 2,5 tysiąca, 3 tysiące dolarów lub też szkolenie charyzmy, za które trzeba było płacić 35 tysięcy dolarów. My to udostępniamy wszystko w postaci 65 szkoleń za 10 dolarów miesięcznie. Oczywiście, jeżeli ktoś chciałby to szybciej wykupić w całości w formie nie szkolenia online, ale kursu, no to wtedy to jest oczywiście droższe, to będzie sprzedawane na takim specjalnym marketplace. To jest oczywiście też możliwe. Natomiast no, w szkoleniach chodzi o jedną podstawową rzecz. Uczymy tego, co jest najważniejsze w XXI wieku, co jest najważniejsze w biznesie. A nie ma rzeczy ważniejszej w biznesie niż umiejętność błyskawicznego budowania relacji. I na tym się skupiamy. I to przede wszystkim jest komunikat otwarty. Oprócz tego jest skaning osobowości na przykład, gdzie uczycie się, jak w ciągu sekund diagnozować pełną osobowość człowieka, z którym rozmawiacie. Jakie ma słabe strony, jakie ma mocne strony, jakie wykorzystać, jakie miał wychowanie nawet widać, czy klasyczne, czy nieklasyczne, czy twórcze, czy mało twórcze. Widać wszystko. Ludzie są złymi aktorami. Ludzie na ogół nie potrafią ukrywać większości rzeczy.
Oprócz tego uczymy charyzmatycznych form wypowiedzi, charyzmatycznych przemówień. No, jesteśmy jedynymi, którzy pokazują 36 umiejętności charyzmatycznych, którzy je definiują, a efekty są błyskawiczne i najmocniej do zastosowania właśnie w sferze biznesowej. Oczywiście można się niczego nie uczyć, można niczego nie rozwijać, ale pamiętajcie o jednym. Jeśli tak jest, jeśli nie rozwijacie się i to bardzo szybko, jeśli nie poznajecie w pigułce, tak jak my to prezentujemy, tych najważniejszych rzeczy, to nie jesteście w miejscu wcale, tylko cofacie się. Cofacie się, bo przestajecie nadążać za światem, który pędzi. Współczesny świat pędzi, definiuje co roku nowe trendy. Książki sprzed 10, 8, nawet 5 lat już są nieaktualne. Można je wyrzucić do kosza. Tak wygląda współczesna rzeczywistość.
No to może przejdźmy do tego modułu trzeciego, społecznego.
Tak, oprócz tego no, ważne jest to, żebyśmy się rozwijali i robili pieniądze. Nie ukrywajmy, to jest podstawa. No dobrze, ale nie możemy abstrahować od tego, co się dzieje w świecie. A w świecie dzieje się bardzo źle, bo zabierane nam są podstawowe wolności. Wolność finansowa właśnie, jest walka z klasą średnią. Zabiera się nam wolność mentalną, każąc nam wierzyć w różne bzdury, które powtarzamy jak mantry. I zabiera się nam wolność personalną, o czym mówiliśmy w pierwszym odcinku. Szczególnie takim zagłębiem masowych aresztów zrobiła się Polska i Białoruś. Nie ma więcej nigdzie na świecie zamykanych ludzi w ciągu tygodnia, w ciągu dnia, jak na Białorusi i w Polsce. Nie wiem, czy to jest zaszczytna rzecz, ale tak z tego będziemy słynąć. W związku z tym nie można tylko się skupiać na indywidualnych umiejętnościach i na zarabianiu pieniędzy. Trzeba jeszcze umieć bezpiecznie te pieniądze lokować. Dlatego w tym pomagamy. Albo by je lokować w świecie kryptowalut, albo by je lokować w Kambodży, która jest absolutnie bezpiecznym rejonem świata. Tak jak w ogóle Azja Południowo-Wschodnia. Natomiast no, naszym zadaniem...
Bezpiecznym, również korzystnym, również bardzo korzystnym.
Właśnie. Natomiast naszym zadaniem w rebelii jest otwieranie ludziom oczu. Po to, żeby ludzie przestali żyć jak niewolnicy. W psychologii się mówi, jest taki syndrom zadowolonego niewolnika. Czyli chodzi o to, żeby nie żyć jak zadowolony niewolnik, bo niewolnik to zawsze niewolnik. Chodzi o to, żeby przestać być niewolnikiem i po to jest rebelia. Po to, żeby nie państwa, nie kacykowie partyjni, nie korporacje decydowały za nas, ale po to, żebyśmy my za siebie i swoich najbliższych odpowiedzialnie mogli decydować. Tak jak to właśnie się dzieje w Azji Południowo-Wschodniej.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Lepiej tego nie mogłem ująć. Przepraszam, wszystko idealnie. <laughs>
Zapraszamy do kolejnych odcinków.
Do zobaczenia.